Zobacz, że wszystko zmieniło się w dzień. Wcześniej nie chcieli, a teraz chcą mieć. Muzyka znowu dostarcza mi tlen. Daj mi power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie.
Dobra, słuchajcie, robimy omówienie. Pokażę wam parę fajnych smaczków. Kurwa, wszyscy wydają letniaczki, a ten zje wydaje takie coś, kurwa. Ja pierdolę, niesamowite, stary. I z kim ja mam pi- z kim ja mam, kurwa, pić na schodkach, człowieku, piweczko i z koleżankami, kurwa, się upijać do nieprzytomności i później wrzucać, kurwa, Snapchat story z zajebistych wieczorów nad plażą. Nie rozumiem tego, kurwa. I jeszcze w ogóle nie ma nawiązań do Warszawy w ogóle, to w ogóle jak to może być? Więc tak, będziemy sobie lecieć po kolei, nie? Dobra, tu nie wiem, czy ktoś wykminił, ale to jest w ogóle ujęcie z Call of Duty M W trzy.
Skąd pomysł w Power Up na użycie klatek z coda?
Jest. No ogólnie skąd pomysł?
Szanuję ogromnie i pozdrawiam z rodziną.
No ogólnie miałem taką wizję właśnie, że bardzo os ostatnio miałem taką fazę na takie nostalgiczne kurwa gierki i to, jak ten Call of Duty jebany kiedyś był zajebisty i w kurwa zacząłem grać w ogóle w koda starego jeszcze na, na tym, więc pomyślałem, że będzie to fajne. No i ogólnie też było tak, że ta pierwsza zwrotka, ja ją tam napisałem i było parę nawiązań do koda, więc pomyślałem, że w drugiej zwrotce też dopierdolę w ogóle i niech cały numer będzie, wiesz, z nawiązaniem do, do Call of Duty po prostu, no nie? A wydaje mi się, że to jest spoko i nie wiem, czy jakiś artysta, powiedzmy, miał coś takiego, no nie? Więc jest to, myślę, fajna, fajna wizja tego, żeby to zrobić coś oryginalnego, fajnego. Szczególnie, że mało osób gdzieś tam już raczej, kurde, to Call of Duty gdzieś tam stare pamięta. A no też wiecie, że ja jestem trochę związany ze starym Call of Duty, no nie? Zawsze się spuszczałem na tym i po prostu, no kurwa, wydaje mi się, że no jest to oczywiste, no nie? Tutaj, e, nie wiem, czy ktoś skminił, ale na przykład jest e, misiek, który jest easter eggiem w Call of Duty. E, praktycznie pojawia się w każdym Call of Duty od Modern Warfare chyba dwójki i tak dalej. To jest easter egg, który w zombiakach się pojawia i on tutaj jest, no wszyscy siedzi. Dobra, ja nic nie rozumiem, kurwa. Ja nic nie czaję, nic nie, nie słyszę, kurwa. Na pierdolę, gdzie są te pierdolone napisy? Nic nie słyszę, kurwa.
Przecież wystarczy napisać dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem
Przestańcie z tym power up, kurwa. Polaki, co nie rozumieją akcentu amerykańskiego. Dobra, ale czemu on ciągle to powtarza, kurwa? Ja pierdolę. Nie mógł wymyślić jakiegoś kreatywniejszego refrenu? Ja pierdolę, znowu się powtarza historia z nie wiem, jak to będzie, ziom. Nic się, kurwa, nie nauczył od tego dwa tysiące piętnastego roku. Ja pierdolę. Aha, i są napisy, no szkoda, że przez cały klip. Dobra, bo tutaj niektórzy nie szczaili, bo widziałem to już na reakcjach, kurwa. A czemu nie mam przez cały numer, kurwa, napisów? Dlatego, że <laughs> wydaje mi się, że tylko Kasix nie zrozumiała, co nawijam. Te napisy w ogóle, ja nie wiem, czy ktoś, kurwa, nie szcza... No pewnie nie szczaili, no bo to jest...
Mówię, no to kurwa, wiesz, to jest zajawkowe bardziej, no nie? Ale patrz, chodzi o to, bo nie wiem, czy czaicie, o co chodzi, ale te napisy to nie jest po to, żeby ktoś kurwa rozumiał, co on pierdoli, tylko po to, że są dialogi z Call of Duty w taki sposób, że masz zawsze, że wiesz, jakby jak jest, jak jest na czerwono, to znaczy, że ktoś jest kurwa, wiesz, wrogiem y, tego, tego gościa. No i chodziło o to, że wiesz, że numer jest powiedzmy agresywny, no i dlatego kurwa pojawia się multi i wiesz, na czerwono jako dialogi z koda, bo normalnie jest tak, że zazwyczaj na niebiesko pojawiają się ci, ci dobrzy, a ci kurwa na czerwono ci źli, no nie?
Po, po tym numerze sześćdziesiąt za
Po tym numerze sześćdziesiąt za show, to w ogóle ciekawostka, bo w pierwszej wersji, jak nagrywałem ten, jak ten, jak ten numer, kurwa, nagrywałem w, w tym, chyba, z, no nie wiem, ta pierwsza zwrotka z dwa lata temu chyba, to w ogóle w wersie była inna kwota, mniejsza, więc musiałem to poprawić. Bo, bo już była outdated.
Przejmuję wszystko, biorę co moje, feeling like cobra.
No i tutaj, feeling like Cobra, no nie? Kurwa mać, na Geniusie jest... Dobra, w ogóle, w ogóle czekajcie. Tutaj mamy w ogóle napisane tak. Zarzuca perka i znika jak duch, no nie? I, i mamy tak, zarzuca perka, perk ghosta w grze. No dobra, tak, to prawda, ale chodzi też o narkotyk, kurwa, o tapsy, że zarzuca perka i znika jak duch, że jest kurwa double, podwójne znaczenie, że masz, że zarzuca perka, czyli ghosta, który sprawia, że, że znika jak duch, czyli jak ghost, czy jak nazwa perka, że nie widać jej na U A V, ale z drugiej strony chodzi o kurwa tapsy, że jak zapierdoliła se tapsa, to człowieku jest poza kurwa, wiesz, jakby poza mapą, rozumiesz, o co chodzi? Że nie ma takiej świadomości i kurwa ją zmiotło z planszy, czaisz, o co chodzi? Jakby o to chodzi w tym wersie, no nie? Że jakby zarzuca perka i znika jak duch, nie ma jej na, na U A V, no nie? Bo jakby U A V to jest radar w Call of Duty i właśnie przez to, jak, jak masz perka Ghost, no to cię nie widać, ale chodzi też o kurwa, rozumiesz, o kurwa, o kurwa tunnel. Nie no, wiadomo, wiadomo, e, więc, yy, a, przejmuję wszystko, biorę co moje feeling like Cobra. No tutaj ziomek napisał możliwe nawiązanie do śmigłowca Kobry. No kurwa, to jest spoko, ale nie o to chodzi. Jest taki film, kurwa, on się nazywa kurwa Cobra z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, gdzie Sylvester Stallone gra główną rolę i tu chodzi o ten kurwa film Cobra i nawet jest tutaj kurwa ujęcie, jest Sylvester Stallone tutaj na tym klipie, o, tylko że jest zacenzurowany, kurwa. Jakby to jest nawiązanie do tego, no nie? A nie chodzi o to, a nie chodzi o to, no nie? Chcę dawać głowę, suko, po co, jak nie jesteś mądra? Dosłowne tłumaczenie z angielskiego slangu yy, zrobienia loda. No tak, no to, to tak, no to jest dobrze przetłumaczone. Dobra, lecimy dalej.
Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie. Power up, power up.
Dobra, ale ten klip jest przepierdolony, nie? To jest kurwa tak stylowe gówno, kurwa. Koza, kurwa, moim zdaniem jest pierdolnięty, nie? I ogólnie ci wszyscy tam tą trzy D robili, co Jaroch robił, pierdolnięci są, stary, nie?
Power up, power up, power up, power up. Załaduj tego więcej.
I tu w ogóle nie wiem, czy szczailiście, ale kurwa, to jest ujęcie z M W trzy ze streama mojego, kurwa. Jak graliśmy razem, kurwa, na pierwszej mapie, na terminalu, to jest normalnie ze streama, kurwa. Ujęcie, kurwa, z Call of Duty. Więc to też specjalnie zrobiliśmy wtedy, żeby, wiesz, żeby zrobić takie nawiązanie, no nie? Więc to jest jakby z, normalnie z tego, z, ze streama wtedy. No ja myślałem, że to ze streama, no, ze streama, ze streama.
Pierwszy mil, drugi mil, trzeci milion. Więc po co dawać ci panie o was, skoro mam wszystko? E M P, ten killstreak na mnie, kurwo.
Dobra, i teraz tak, Young Multi zabija Stasia jeden dwa trzy, Dark Warriora i jakąś twoją starą. Dobra, i teraz tak, to jest w ogóle pojebany, kurwa, człowieku przetłumaczenie. Nie wiem, kto to kurwa pisał o tym geniusie, ale jest jakimś kurwa niezłym ziomkiem. Dobra, słuchajcie tego. Więc tak, wiadomo, pierwszy mil, drugi mil, trzeci milion, wiadomo, chodzi o milion, tak? O, o, o pieniądze chodzi, więc w skrócie, no wiadomo, po chuj mam dawać jebanie, skoro mam wszystko. Wiele razy o tym rozmawialiśmy, kurwa, na streamie, że w sumie już wszystko mam i na chuj mi więcej, wiesz, o co chodzi. E M P, ten killstreak na mnie, kurwa, jak M W trzy, M O A i B dzwonił na mnie, przejąłem sygnał im, kurwa. O co tu chodzi w tym wersie, kurwa? Dobra, patrzcie to, patrzcie to tłumaczenie, kurwa. Ten killstreak, no nie? Patrzcie to. Mowa tutaj o członkach grupy Y F L, do której należeli moderatorzy Multiego, łącznie dziesięć osób odeszło od grupy, dając tym samym kill na Multim. Co, kurwa? Ja pierdolę! Dając przy tym kill na Multim, kurwa. Kill na Multim. Ja pierdolę. Dobra, bo ja nie wiem, kurwa, naprawdę, no tak obvious wersu nie szczaić, to jest naprawdę niesamowite. Dobra, wytłumaczę, o co chodzi. E M P. E M P to jest killstreak, to jest impuls elektromagnetyczny. On działa w taki sposób w Call of Duty, że jak, jak puszczasz jakikolwiek, bo dobra, żebyśmy sobie zrozumieli. Killstreak, sama nazwa killstreak to jest nazwa, a pokażę wam zresztą, kurwa. Killstreak is earned when a player acquires a certain number of kills, no nie? Czyli to jest jakby seria zabójstw po polsku. Killstreak, seria zabójstw. I jakby to jest nazwa, która opisuje, kurwa, killstreak. Masz do wyboru różne killstreaki, no nie? Masz tu różne, o, radar, kurwa, airstrike, helikopter, kurwa, E M P, no nie? Ten killstreak na mnie, no czyli ten, kurwa, killstreak E M P na mnie jest. Czaisz, o co chodzi? Że mam go, kurwa, jak w M W trzy. I jakby na chuj, co to jest za wytłumaczenie? Spi w ogóle z dupy, kurwa. Co to jest w ogóle? Co to, kurwa, jest? I Moab, Moab to jest, widzowie, nic innego jak, kurwa, nuke. Tylko że w M W trzy nie było nuke'a, Tactical Nuke był w M W dwa, a w M W trzy był, kurwa, Moab. Moab to jest ogólnie największy killstreak, kurwa, jaki jest, no nie? Za zabicie dwudziestu pięciu osób be-, bez, kurwa, deada. Więc jedyna opcja, żeby skanterować ten Moab, to jest, kurwa, E M P, bo E M P jakby wyłącza wszystkie inne killstreaki, kurwa. No i chodzi o to, że ja jestem tak dojebany, że mam na sobie E M P, a jakaś kurwa na mnie dzwoniła Moaba, a ja se przejąłem sygnał i im zajęłem E M P i chuj do dupy, rozumiesz, o co chodzi? Jakby tylko tyle, a oni, kurwa, tutaj piszą jakieś gówno, kurwa, co to jest w ogóle?
Jak M W trzy, M O A i bez dzwonił na mnie, przejąłem sygnał im. Te copycaty wciąż drapią mi w drzwi. Dawać mi procent i dawać mi key. Mój To tygrys, pokażę im kły. Pokażę im kły.
Dobra, i teraz tak, te copycaty wciąż drapią mi w drzwi, no to jest łatwy wers, tak? To są naśladowcy, osoby kopiujące, no nie? Dawać mi procent i dawać mi kwit. Multi najprawdopodobniej żałuje, że nie zarobił z bungee ani grosza. Ja pierdolę! Co za jebane kurwa zjeby! Kto to kurwa pisze, stary? Niesamowite to jest kurwa, człowieku, rozumiesz to? Te copycaty wciąż drapią mi w drzwi, co oznacza, że naśladowcy, tak? Więc mówię, dawać mi procent i dawać mi kwit, że skoro już kurwa naśladują, to niech mi oddają procent, rozumiesz, o co chodzi? Jakby kurwa to jest takie trudne do zrozumienia, nie ogarniam tego, stary. Multi to tygrys, pokaże im kły. Nawiązanie do poprzedniego wersu, te copycaty wciąż... No tak, no tak, no dokładnie. No, no to jest git, to jest do... no to jest git, no nie? O mój Boże. Dobra, lecimy dalej, bo to się kurwa zaczyna.
Cztery szoty na cztery kurwy, nawet cztery dziwki, ale nie chcę jej. Chłopcze, jaki trendsetter, jaki ty fresh, a kurwa nikt nie zna cię. Popierdoleni wasze napędza mnie, nim znowu ładuję baterię.
To jest kurwa najlep... To jest, to jest top moment w tym tracku dla mnie na przykład, nie? O, Duner, ty też tak uważasz? Ja też tak, ja też tak uważam, że to jest top moment w tym tracku, nie? W kurwa mi się podoba, jak, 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 to, jak to się poskładało tam te wersy. Takie back to back są, kurwa, one są zajebiste są.
Nam cztery kurwy, nawet cztery dziwki, ale nie chcę jej. Chłopcze, jaki trendsetter, jaki ty fresh, a kurwa nikt nie zna cię. Popierdoleni wasze napędza mnie, nim znowu ładuję baterię. Mam mnie w kurwy swojego życie w twój cały fit to spandy, yeah.
Dobra, i teraz tak, mamy te wersy, cztery szory na mnie, cztery kur... na mnie, cztery ale nie chcę jej, no to tutaj wiadomo, nie, nie ma co tłumaczyć, no to jest bardziej taki kurwa, wiecie, no przechwałka, tak, czyli że wiadomo, dzi się kleją i tak dalej, ale mam w nie wyjebane, no nie ma co tutaj tłumaczyć, no zwykły kurwa wers dupy, wiadomo, no kurwa, bo rozumiesz, o co chodzi, no nie ma, nie ma tutaj nic do tłumaczenia. No i teraz tak, chłopcze, jaki trendsetter, jaki ty fresh, jak kurwa nikt nie zna cię, to pierdolenie wasze napędza mnie, nim znowu je bate- baterię, na mnie w kurwa swojego leży dzi- twój cały fit to z pandy jest. No i dobra, no i mamy te wersy, no nie? Jak mi to kurwa ktoś w ogóle podesłał, to ja mówię tak, ja pier... co za przyje... kurwa, nie. Dobra, tu się okazuje, że to jest w ogóle strzał w członka ekipy Bungie, a konkretnie w Amara. A tu się okazuje, że to jest człowieku strzał w... <laughs> Odpowiedź, <laughs> odpowiedź jakby, e, odpowiedź dla panów Amara i Wronka, bo widziałem, że oni tam reagowali i tam w ogóle mega w ogóle dymensy były.
Cały twój fit z pandy jest. Ja pierdolę, ej dobra. <laughs> Ja pierdolę.
To chyba na nas, co?
Chyba ta.
Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Ja jakby ogarniam to, że teraz jest wasz pik, macie dużo forsy, szybkie auta, fame, laski się nagle kleją, kurwa, i to jest niesamowite uczucie, wiem, o co chodzi. Gratulacje, ale czasami trzeba zejść na ziemię i się zastanowić, czy się nie przesadza. Bo ja was w stu procentach rozumiem, też przez to przechodziłem, ale uwierzcie mi, że świat się nie kręci wokół was. Te wersy, które przed chwilą przeczytaliśmy, niestety nie są do was kierowane. Domyślam się, że pewnie ktoś wam to podkręcił, kurwa, i w ogóle, bo ktoś sobie napisał na, na kurwa Geniusie jakieś gówno, ale to może napisać każdy, no nie? Amarze, drogi Amarze, ja do końca, powiem ci szczerze, nawet za bardzo nie czaiłem, kim pan jest. W sensie słyszałem, ale nie połączyłem kropek. Wzięli ten reakcji, bo mi podesłali, podesłali mi, że właśnie tam zareagowaliście, w ogóle mega tam spruta była. To sprawdziłem sobie twojego Instagrama i okazało się, że my w ogóle kiedyś gadaliśmy. W sensie ty mi wysłałeś swoje traki jakiś tam czas temu i ogólnie tam coś tam propsowałeś, więc ba- bardzo miło z twojej strony. I ja wtedy sczaiłem, że to jesteś ty, że to jest ta sama osoba, że to jest ten sam Amar, który tam w dwa tysiące, kurwa, nie pamiętam którym roku mi podsyłał traki i później gdzieś tam w dwa tysiące dwudziestym drugim tam propsował w ogóle. Nie, nie wiem co, bo tam jakieś było Instastory już niedostępne, więc nie wiem, o co chodzi. I wtedy sczaiłem, że to ty, więc dlaczego ja miałbym cię atakować? Jakby, kurwa, jakby stary, po co? Poza tym ja nawet nie wiem, czy jak ja pisałem te wersy, to ja nawet nie wiem, czy twoja nuta wtedy istniała, tak szczerze, nie? W sensie nie jestem w stanie tego teraz sprawdzić, ale ja mam tak, że ja mam po prostu pospisywane jakieś wersy i sobie losowo coś wybieram do tracku czasami i po prostu ja nawet nie wiem, czy ta twoja nuta wtedy istniała, nie? Ale z drugiej strony też widziałem, że chyba trochę te wersy jakby do, do ciebie trafiły, bo jak wtedy właśnie sprawdzałem ciebie, czy to jesteś ty, to jakby dzień później już po, po tej reakcji to już mi zabrałeś followa na Instagramie, no szkoda, ale rozumiem, pozdro dla ciebie, no hard feelings. A jak się obraziłeś, no to trudno. Panie Wroniecki, panie Wroniecki, ee, teraz ten drugi wers to też trzeba wytłumaczyć, bo to się też tam nieźle kurwa rozlało. Panie Wroniecki, to nie jest moja wina, że zamawiał pan podjeby z Pandabaja i się obruszył o, o wersie, o, o ficie, przepraszam, na wers o ficie z Pandy, ale chciałem zaznaczyć, że jakby połowa Warszawy tam zamawiała podjeby, więc ten wers był po prostu kierowany w tą grupę osób, no nie? To nie było jakby, <laughs> jakby naprawdę, uwierz mi, że nie jesteś jedyną osobą, która zamawia z Pandabaja, w sensie zamawiała, bo nie wiem czy teraz, teraz, teraz już nie zamawiasz, bo jesteś bogaty teraz, więc zaraz już nie, ale wiele razy też na streamach gdzieś tam Pandabaja, yy, wiesz, komentowałem ten temat Pandabaja, śmialiśmy się z tego przy okazji różnych filmików, no i jakby co tylko tyle, kurwa, wiesz o co chodzi, no jakby, no jakby kurwa, nic więcej, to nie były wersy kierowane do ciebie, nie miałem ciebie na myśli, byłbyś ostatnią osobą, którą bym myślał, że, że kurwa, żeby nawinąć. I powiem tak, no nie wiem, stary, jakby kiedykolwiek, kurwa, planety ułożyły się w jednym, kurwa, miejscu i nie wiem, okazałoby się, że są wersy jakieś o was, to byście na sto procent wiedzieli, że są o was, no nie? Ale teraz to się nie ma co, nie ma co się, kurwa, nie ma co się podkręcać, nie? Nie ma co się podkręcać, no nie? Ja wiesz, tak jak już mówiłem wcześniej, no ja naprawdę, ja się gdzieś tam zamknąłem w swojej bance, se tworzę swoje rzeczy i mam gdzieś tam, powiedz szczerze, czy tam na Twitchu, czy w muzie jakoś tam wyjebane trochę, co tam się dzieje poza tym. Ale widziałem, że strasznie, strasznie siedziałeś w rąku z taką miną skwaszoną i tam się powstrzymywałeś. Nie, ja teraz, nie, ja bym coś powiedział, ale nie, ja teraz nie powiem, ja teraz nie powiem.
Ej, wiesz co ja mam w bani teraz?
Nic, dobra, nic nie gadaj, nic nie gadaj, kurwa, nic nie gadaj. Po chuj miałbym... Dobra, nie, nie, nic nie, dobra. Chuj z tym, dobra.
No, twój moderator pisał ci na czacie, że no, no nie udawaj, nie udawaj, powiedz, y, pokaż prawdziwą twarz, coś tam, coś tam. Też widziałem, że tam po, y, pozwalasz na przykład na czacie, na jebanie mnie i tak dalej, także, także ja mam z tym luz, no nie? Jak tam ludzi się podkręcać i tak dalej, tworzyć jakieś tam wojenki w głowie, to spoko. Natomiast no, jak już tam, y, wiesz, pozwalasz na jebanie mnie, y, a coś ci i ci moderator pisze, że żebyś pokazał swoją prawdziwą twarz, no to jeśli na coś takiego pozwalasz, to nie krępuj się, jak ci coś leży na sercu, to po co udawać? Powiedz, co ci leży na sercu i, i luz, nie? Ale w każdym razie, no to nie było do was, panowie, no nie było do was, nie było do was. Jak pisali, jak już cię zaczę, jak, jak zaczęliście już pisać disa, to możecie już ten, usunąć wersy, bo niestety, ale no, przykro mi, no niestety. Niestety nie, no, no, no tak się trafiło, że niestety Panda Buy, dość chodliwy temat i no, no niestety, trafiło rykoszetem. Natomiast jeśli chodzi o trendsettera, no ja, ja, szczerze powiedziawszy, nie sądziłem, że ludzie będą to kminić, że to jest jakiś taki wers, powiedzmy, kierowany w kogoś, bo wydaje mi się, że ludzie kminią ten mój trochę żart, że ja mówię, że jestem trendsetterem zawsze, no nie? Wydawało mi się, że to jest takie kurwa, znaczy oczywiste, że nawinę sobie, wiesz, że, że jaki trendsetter, skoro to ja, wiesz, się uważam za największego trendsettera, wiesz o co chodzi, że to już jest w sumie taki mem i nie wiem, kurwa, no okej, no spoko. I tyle, no i tu jest taka nutka, kurwa, taka nuteczka. Szczerze śmieszne, że musi się tłumaczyć z tekstu. Nie no, wiesz, w sensie ja nie lubię się tłumaczyć z tekstu, ale nie lubię też, jak ktoś, wiesz, podkręca się i zaczyna się podniecać, kurwa, że wiesz, że coś jest ten i zaczyna tworzyć jakąś taką wojenkę, nie wiadomo, z dupy w ogóle, z dupy. No i dobra, to teraz parę ciekawostek, kurwa, parę ciekawostek, bo ludzie mi e, zarzucają e, po pierwsze, że w ogóle jest podjebane od Travisa i w ogóle. Niestety muszę wam powiedzieć, że Power Up został stworzony przed Finn. Refren, kurwa, Power Upa już kurwa dawno był, e, dawno był kurwa zrobiony, jeszcze zanim kurwa wyszedł Finn Travisa Scotta, więc tym razem ja byłem pierwszy. Tutaj też jest dowód tego. siedemnastego październik dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Pracowałem u siebie i próbowaliśmy zjeść jedno części. Śmieszne. A nutka co?
Więc no tutaj niestety muszę uciąć jakiekolwiek spekulacje, że to było generalnie, wiesz, także tym bardziej jak widzi się taki, takie coś i kurwa chłopy przypisują jakieś wersy, kurwa, że ja coś tam chłopie ten, a to człowieku było zrobione, kurwa, wie kiedy, stary, nawet nie, nawet nie pamiętam. No nieważne, słuchajcie, chciałbym wam pokazać w ogóle pierwszą wersję Power Upa, jeśli chcecie, mogę wam pokazać, jak brzmiała pierwsza wersja, która była zrobiona, nie pamiętam nawet kiedy już, kurde, ale, ale ona była dość wcześnie zrobiona, tam jest, yy, w ogóle nie ma drugiej zwrotki, ta pierwsza zwrotka też jest trochę, trochę inna, beat też inaczej brzmiał, bo jakby teraz jak se słucham tego numeru, kurwa, to generalnie w chuj, stary, tak dziwnie, bo jest taki mega pusty w porównaniu do tego, jak teraz to brzmi.
Kurwa, pusto brzmi ten beat. Te, y, jakby ogólnie to było tak, że bo ja na początku nie chciałem tego kawałka kurwa wydawać, no nie? Zuza mnie namówiła, bo to taki, powiedzmy, to taki odrzut. Ja sobie, że tak powiem, wiecie, wydałem ten numer też po to bardziej taki dla, dla fanów, powiedzmy, żeby było też co grać na tych festiwalach i tak dalej. I ogólnie plan był taki, żeby w ogóle zmienić cały beat, ale pomyślałem, że kurwa po co? Bo mi się bardzo te synfy podobały. Te synfy, te, te, te kurwa rage'owe zostawiliśmy, ale je przerobiliśmy w taki sposób, żeby były świeższe. Ogólnie cały bassline jest inny, kurwa. Jest taki mocno distorted, w ogóle cykacze są teraz takie bardzo, powiedzmy, ten i tam później jeszcze switch w bicie, no dobra, zresztą wam puszczę.
Power up, power up, power up, power up, power up, power up, power up. Załaduj tego więcej. Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie. Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Załaduj tego więcej. Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie. Brand new whip, brand new beats, mogę the gas, mogę ją mieć.
Pucę, nie?
Zarzuca perka i znika jak dół. Nie ma jej na U A V, nie gramy w gierki, bo to nie jest stream. A to nie jest stream. Po tym numerze dwudziesta za show.
Po tym numerze dwudziecha za show. Musiałem to zaktualizować do sześćdziesięciu, bo to trochę już outdated, kurwa, więc musiałem te wersy po prostu nagrać na nowo, no nie?
Perka i znika jak dół. Nie ma jej na U A V, nie gramy w gierki, bo to nie jest stream. A to nie jest stream. Po tym numerze dwudziesta za show. mister Monopoly za milion do. Wracam do celu, dziwka jakbym skok miał. Dawaj mi ognia, polska scena nadal wolna. Przejmuję wszystko, biorę co moje, feeling like cobra. Chcę dawać głowę, suko, po co jak nie jesteś mądra? Robię ten cash, flipping them stacks na cztery konta. Nie sprzedam duszy, choć dealem za dealem to czysta jest głowa. Zobacz, jak wszystko zmieniło się w dzień. Wcześniej nie chcieli, a teraz chcą mieć. Muzyka znowu dostarcza mi tlen. Daj mi power up, power up, power up, power up, power up, power up. Załaduj tego więcej.
I też jest inna ten, najpierw jest załaduj tego więcej, a później dopiero rozpierdalamy wszędzie.
Power up, power up, power up, power up, power up.
Pusto? Nie? Pusto. Chuj.
Rozpierdalamy wszędzie. Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Załaduj tego więcej. Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie.
No i pustka! Tu już nic nie ma! Jest miejsce na freestyle! <laughs> Już nie było wtedy zrobionej drugiej zwrotki jeszcze. Ogólnie mieliśmy debatę nad tym, czy kurwa zostawić te e, dzwony, czy nie zostawić dzwonów, bo mówiliśmy, dobra, zaraz będą się Oskarki przypierdalać. E, dzwony, Jitowski dzwon w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mówię, dobra, chuj w dupę, kurwa. Zostawiliśmy te dzwony, bo dzwony są zajebiste, kurwa. W sensie jakby w ogóle też, że to się tak zrobiło, stary, że, że kurwa jest, wiesz, uważane, że tylko Jit, stary, używał dzwonów wcześniej, a kurwa bym znalazł milion kawałków, stary, czyli dzwony były kurwa używane już w ogóle kurwa wcześniej. A dzwony są zajebiste, stary, bo są napierdalają, więc zostawiliśmy to po prostu tak. Ja też dużo nie chciałem, kurwa, wiecie co, szczerze? Czy ja nie mam czasem jakiejś, kurwa, jeszcze innej wersji? Bo ja bardzo możliwe, że mam jeszcze inne wersje, bo my tam, kurwa, ja mówię, ja miałem coś takiego, że ja nie chciałem tego wydać, no nie? Ja miałem tak, że mówię, kurwa, chuj wie, czy to wydawać, czy nie, ale czekaj, gdzieś powinienem mieć jeszcze inne, kurwa. Tu w ogóle jeszcze inny początek, kurwa. O kurwa! Ale bas!
Power up, power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie. Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie. Power up, power up, power up, power up, power up.
No w chuj tu jest wersji, serio, my jakby chodziło mi o to, żeby ja nie chciałem, kurwa, wiecie o co chodzi, ja nie chciałem za bardzo zmieniać tego numeru, chciałem, żeby on był taki sam jak ten, ale żeby go odświeżyć po prostu, kurwa. Nie chciałem tak diametralnie tego zmieniać i kminiliśmy, kminiliśmy i ostatecznie się udało. To co jest? Tu w ogóle bez kika, kurwa.
Rozpierdalamy wszędzie. Power up, power up, power up, power up, power up, power up. Rozpierdalamy wszędzie. Power up, power up.
Czekaj, a tu jeszcze był taki kurwa. Ja pierdolę, co to za beat w ogóle? <laughs> Człowieku, my kombinowaliśmy w chuj, stary, nie? <laughs>
To nie jest stream, po tym numerze dwudziecha za show.
No, pojebane. Eksperymentalne jakieś kurwa rzeczy.
Power up, power up, power up, power up, power up.
<laughs> Dziwny miks, bo to bez miksu, kurwa. No, także kurwa, no mówię, to nie było takie, wiesz, my tam kombinowaliśmy, kombinowaliśmy, ostatecznie, kurwa, siadło to i myślę, że wypuściliśmy najlepszą, kurwa, wersję tego, jaka mogła być, moim zdaniem, że jakby ja też nie chciałem za bardzo tego zmieniać, aż tak bardzo i kurde, bo wiecie jak to jest, to jest tak, że czasami jak chcesz, można przedobrzyć, wiecie o co chodzi, czasami jest tak, że ta pierwsza wersja jest fajna i na niej można zbudować coś nowego, niż żeby zrobić, kurwa, od nowa i można przedobrzyć i kurwa spierdolić, no nie? Więc wydaje mi się, że kurde, udało nam się na tyle odświeżyć ten beat, że nie brzmi aż tak outdated, a jest zajebiście, że napierdala i jest kurwa, myślę, że mega w porządku, nie?